Zdarzenia drogowe, wypadki, kolizje, akcje ratunkowe i gaśnicze, działania prewencyjne, kontrole celne oraz zatrzymania. Bądź na bieżąco z raportem 112.
Brutalny atak na terenie kampusu Uniwersytetu Warszawskiego. 22-letni mężczyzna, Polak, student trzeciego roku prawa na UW, uzbrojony w siekierę, zaatakował 53-letnią pracownicę uczelni, portierkę, która zamykała budynek w pobliżu Audytorium Maximum. Kobieta zginęła na miejscu, a jej ciało zostało poważnie okaleczone. Poważnie ranny został również pracownik Straży Uniwersyteckiej, który uczestniczył w zatrzymaniu napastnika i został zabrany do szpitala przez zespół ratownictwa medycznego. Napastnik został obezwładniony przez ochroniarzy i zatrzymany przez policję. 7 maja w Szczutowie doszło do wypadku drogowego z udziałem trzech pojazdów: dostawczego, osobowego i ciężarowego. Dwie ranne osoby zostały przetransportowane do szpitala. 7 maja w miejscowości Cieszkowo Stare, gmina Baboszewo, doszło do zdarzenia dwóch samochodów osobowych, Opla i Kii. 46-letnia cudzoziemka kierująca Oplem nie ustąpiła pierwszeństwa przejazdu 43-letniej kierującej Kiją, doprowadzając do zderzenia na skrzyżowaniu. W wyniku wypadku trzy osoby zostały przetransportowane do szpitala na badania, obie kierujące oraz 14-letnia pasażerka z Kii. Łódzcy policjanci zatrzymali dwóch 33-latków podejrzanych o zabójstwo ich rówieśnika. Zdarzenie miało miejsce podczas nocnej sprzeczki na ulicy Piotrkowskiej. Z relacji świadka wynikało, że chwilę wcześniej doszło do sprzeczki pomiędzy denatem a innym mężczyzną, która następnie przerodziła się w szarpaninę oraz atak fizyczny. Całej sytuacji przyglądał się znajomy napastnika, który uniemożliwiał chęć niesienia pomocy postronnym osobom. W chwili, gdy ich ofiara straciła przytomność, oddalili się z miejsca zdarzenia. Stróże prawa natychmiast rozpoczęli poszukiwania sprawców. Już po kilku minutach byli w rękach policjantów. Sprawcom grozi kara dożywotniego pozbawienia wolności.